Witam na kanale Fantazja Azja. Dzisiaj zapraszam Was na szybki open box z gry Warhammer Age of Sigmar, a będzie to najnowszy bohater z armii Sylvaneth, Warsong Revenant. Zatem zobaczmy, co tam jest w pudełku. Zaczynamy. Pudełko jest dosyć standardowe, jak wszystkie takie pudełeczka właśnie z Game Workshop. Nic nadzwyczajnego. Tylko kilka rzeczy. Mamy instrukcję, mamy tutaj nasz warscroll. To zaraz to zobaczymy co i jak. I takie mamy wypraski. O, dosyć spora jest podstawka. No, nawet rozmiaru. No tak, to jest dosłownie rozmiar e, Trilorda, więc całkiem spory, myślę, będzie nasz bohater. Jeżeli chodzi o wypraski, to nie widać, żeby coś, coś tutaj było więcej jakichś ponadprogramowych bitsów, więc myślę, że wszystko się pewnie składa na jedną całość. Zaraz to skleimy, zobaczymy. No i tu mamy naszą instrukcję. Mamy naszego Warsong Revenanta. Zatem teraz go szybko skleimy, porównamy go z pozostałymi figurkami, zobaczymy, jaki to jest rozmiar. I nasz Warsong Revenant jest gotowy. Spodziewałem się, że będzie dużo większy, ale jest całkiem fajnie. Myślę, że jest odpowiednio dopasowana cała ta podstawka do figurki. Figurka wygląda naprawdę bardzo, bardzo fajnie, bardzo zacnie. Troszeczkę trzeba było się pomęczyć, żeby to wszystko ładnie posklejać, bo wszystko tutaj do siebie ładnie pasuje. Jedyne, co mi się nie podoba, to ten cały kosmita. To stąd go wyciąłem i prawdopodobnie przykleimy tutaj sobie jakiegoś robaczka albo jakiś kwiatuszek, żeby troszeczkę to fajniej wyglądało. Myślę, że może w sumie jakiś taki kwiatuszek będzie fajniejszy niż taki właśnie jakiś kosmita, który nie wiadomo skąd się nagle by tu wziął. Jeżeli chodzi o porównanie go z inną figurką, to mniej więcej tak to wygląda, jeżeli chodzi o Trilorda. Czyli takie coś Troszeczkę mniejsze od niego. Podstawka taka sama. Fajna figurka, całkiem fajnie to będzie na stole wyglądało. Już się nie mogę doczekać, jak to pomalujemy. Jeżeli chodzi o jego cały ten Warscroll, Warsong Revenant, no to całkiem fajnie sprawa jest. Mamy tutaj zasięg trzy cale, więc całkiem przyjemnie. Ma pięć ataków. Żeby trafić to hit trzy plus, na woundy trzy plus, nawet rend jest i damage dwa. Każdy z tych pięciu ataków może zadać dwa obrażenia, całkiem fajnie. Może latać. Co my tu mamy? Mamy dodatkowo, dodaje nam jeden do Bravery naszych Sylvanetów, jeżeli są w Wholly Within dwanaście cali od modelu. <clears throat> I odejmuje Bravery od wroga, jeżeli są dwanaście cali, jeżeli są w odległości dwunastu cali od naszego modelu. Czyli musimy Sylvanetami być wholly within, czyli w całości tych dwunastu calach, a tutaj mamy tylko dwanaście cali, czyli jeżeli mamy coś od dwunastu cali, to już będzie cacy. Następnie mamy Roll a dice each time you allocate a wound. Za każdym razem, kiedy dostaniemy, kiedy dostaniemy ranę lub mortal wound, rzucamy kostką i na cztery plus. Hmm, całkiem fajnie, czyli możemy ignorować wreszcie, Sylwanety mogą ignorować woundy oraz y, mortal woundy, więc całkiem fajnie. Co my tu mamy? Add plus jeden do casting. No i wreszcie, super, super. Czyli jeżeli jesteśmy w dziewięć cali yy, też w within, czyli nie musimy być w wholly within, tylko wystarczy, że jesteśmy dziewięć cali od naszego lasu. Wtedy mamy plus jeden do castingu. No i oczywiście czary, czyli to, co jest najfajniejsze w tym naszym yy, Warsong Revenancie. Czyli mamy tak, możemy rzucić dwa spele w Hero Phase. Możemy zablokować jeden spell w, w czasie Hero, w Enemy Hero Phase. No i mamy tak, co znamy? Znamy Arcane Bolt, Mystic Shield and Unleash Sword. I dodatkowo znamy wszystkie czary z naszego Lore of the Deadwood. Czyli całkiem fajnie, całkiem fajnie się zapowiada, czyli nasz e, Tree Revenant zna praktycznie wszystkie czary, jakie mamy dostępne dla Sylwanetów i możemy rzucać dwa czary podczas jednej Hero Phase. Do tego mamy plus jeden do castingu, całkiem fajnie, całkiem fajnie. Co mamy tutaj dodatkowy czar? Mamy Unleash Swarm of Spiders. Has a casting value siedem, czyli siedem, żeby nam się udało zrzucić czar. Jeżeli nam się uda, rzucamy kostką.
Aha, czyli podczas rzutu, podczas próby rzucania naszego czaru, tyle ile nam wyjdzie, tyle kostek będziemy musieli rzucić. I w dziewięć cali od naszego castera za każde pięć plus, o kurcze, wróg dostaje suffers one mortal wound, czyli mamy tak. Jeżeli rzucimy siedem plus do tego plus jeden casting, czyli już mamy osiem, czyli już mamy osiem kostek, które rzucamy. Jeżeli jeszcze byśmy do, jakoś sobie zwiększyli ten casting plus jeden przy pomocy jakiegoś artefaktu, czy nawet jakiegoś dodatkowego spela, yy, chociażby właśnie Throne of Vines, no to, no to całkiem fajnie. I wtedy pięć plus, to możemy tak dziesięć kostek, dwanaście kostek rzucić i wszystko dziewięć cali od niego dostaje mortale na pięć plus. Hmm. No całkiem fajna, całkiem fajna figurka. Myślę, że jak na razie zobaczymy, jak to będzie punktowo, bo teraz jest całkiem drogi, bo jest dwieście siedemdziesiąt pięć punktów około. Więc zobaczymy, jakie to będzie miało znaczenie w nowej wersji Age of Sigmar trzy, ale zapowiada się całkiem fajnie i jak dla mnie to jest taki na razie must take do armii Sylvanethy, żeby faktycznie fajnie się grało armią, bo no taka troszeczkę tańsza wersja Alierki, tak? Bo Alierka też dużo ma czarów, a ten jest troszeczkę tańszy, więc myślę, że na tych takich turniejach tańszych punktowo, że troszeczkę mniejszych punktowo na pewno będzie Warsong trzy Revenant, Warsong Revenant występował na stole. I to było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy filmik. Zatem życzę Wam zdróweczka. Ja jestem Emil. Cześć.